Cześć, nazywam się Michał. Po mojej lewej stronie znajduje się Kuba, po prawej Dan. Chłopaki przyjechali do nas na zgrupowanie. Na co dzień mieszkają na wyspach. Może opowiedzcie, opowiedzcie coś o sobie, jak to się zaczęło wasza gra w reprezentacji Polski. Może zacznijmy od Kuby.
Od paru lat gram już w rugby na Wyspach, w klubie Barry Port. Dostałem powiadomienie od jednego z trenerów w Walii, który powiedział, że w Londynie jest spotkanie z reprezentacją Polski, z trenerem. Pojechałem na ten obóz i, i tam, tam Chris, Chris już tam był, bo on był w sztabie szkoleniowym siódemek rugby, czyli z, zacząłem w siódemkach i no i tak się to, tak się to zaczęło.
To teraz kolejna Dana.
Started probably back in twenty eighteen. Um, I was invited to play for Polish Rugby Sevens, um, but I met Dwayne Lindsay first there, uh, former coach, and then I had to go back and work on a few things and develop, and then first met Chris at a like a Polish camp slash trial in London in twenty nineteen, I think. That's where I first met him, and then during uh, after, during COVID, came over, uh, played for Budowary Lublin, and then had my first camp, uh, but then it was cancelled because of COVID. I meant to play Ukraine, and then I made my debut against Hungary in September. So it's been a pretty good journey.
No dobra, tak się przedstawiliśmy, to mam dla was mały challenge. Napiszemy dyktando. Ja wam podyktuję tekst, wy będziecie musieli napisać go na kartce.
Okay.
Gotowi?
Gotowi.
Zaczynamy. Podczas szarży młynarz wyrżnął skrzydłowego,
Goodness.
skrzydłowego,
Oh, shit.
skrzydłowego
I'm so sorry, Kuba, you are gonna here.
drużyny, drużyny przeciwnej. Przeciwnej.
Shipsy, shipsy.
Przeciwnej. Przepraszam.
<laughs>
Przeciwnej.
There's a lot of shiz and jizz and
Waiting on the pistol, the diesel, and the shiz.
sh
Przeciwnej.
Yeah.
O powierzchnię.
Dla mnie też to nie jest proste.
Ja wiem.
Chyba.
Yeah.
O powierzchnię murawy.
Morawy.
Tak. Aż. Huknęło. Huknęło.
Ne. Wo.
Kropka.
Tłum na trybunie.
Biune.
Trybu, trybunie.
Trybunie.
Jęknął.
Yeah.
Kropka. It's point. No.
Oh, <laughs> all right. I hope you can read my handwriting, by the way.
Don't worry about it.
Dobra, dalej. Zatrzeszczały kości. Kropka.
Kropka.
Tak. Point.
You, are you writing kropka, like the actual word? It just means full stop.
They, they, they literally just said, just you need to you need to write what like <laughs> you, you, it sounds like.
Dobra, dalej. Poturbowany skrzydłowy.
Jeszcze raz.
Poturbowany.
Borto Bovani.
Poturbowany
Bo
skrzydłowy. Mimo bólu.
mi
Mimo bólu.
wo
Odłożył piłkę.
wo.
Odłożył piłkę, którą natychmiast,
Uh huh.
natychmiast rzucił,
Shoot you shoot.
rzucił dalej łącznik młyna.
What was the last one? Monia.
Młyna.
Mona.
Młyna. Kropka.
Full stop. <laughs> I've got it that time. <laughs> I know that now. <laughs>
Rugbista podniósł się.
Dan, did you do G C S E Polish in school?
Absolutely not, no. I did bloody Gaelic and uh, Gaelic and uh, French.
How's your French?
Uh, come see, come see.
<laughs> Comes, he goes.
Podniósł się. Się. Się.
Uh, Mijewo, what was the next bit?
Marzył o przyłożeniu.
Majo, yeah.
Przyłożeniu.
P
Przyłożeniu.
Pwej She Wa Genio.
Przyłożeniu. Przyłożeniu.
Every word is a mouthful. <laughs>
Przyłożenie czy przełożenie?
Przy, przyłożeniu.
Dobrze.
Przyłożeniu.
I'm sweating. Under pressure. <laughs>
A zamiast tego, a zamiast
uh, Sam.
musiał
Mushaw.
grać z potłuczonymi żebrami.
Grać. Eh?
<laughs>
So, <laughs> what?
Musiał grać z,
Mijo grać.
tak, z
Z.
potłuczonymi
Pu. To.
Potłuczonymi żebrami.
Jimmy, uh-huh. Żebrami.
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 Kropka. Dobra, i na tym zakończymy nasze dyktando. Teraz panowie wymie- wymieńmy się kartkami. I ty spróbuj przeczytać tekst Dana, a ty spróbuj przeczytać tekst Kuby. Zacznijmy od Kuby.
Oh, I already know. I, I honestly, you're not going to be able to read anything. Oh.
Jak tam dasz, dasz radę?
No chyba nie. Podczas chuchej moi nasz.
I told you, you're not going to be able to read it.
Kropka.
Kropka. Dobrze napisałem?
Nie.
You told.
Kropkie.
Przez C.
Kropkie.
Kropki.
To bardziej wygląda jak rosyjski.
No to po rosyjsku lecisz.
No nie dam rady.
Nie dasz rady?
A ty?
Ciężko. <laughs> Pokaż.
I do apologise, you're not going to be able to read any of that, seriously.
Podczas chuchi mąż ru, rujno szedronego du duks, duksje. Nie, to jest za ciężkie. Dobra, Dan, spróbuj.
Podza zraże moj moj to met
Mateusz Bartosz.
mate um Mate Mateo Mateo uh, Monarz Varan Varanie Wryżno
Młynarz. Wyrżnął. Wyrżnął.
uh, skre skrez tuego tego twego uh, drużnie uh, <laughs> oh man, oh oh Prezien wie ob ob stop making me giggle.
Sorry.
Ob obserwanie murwie as Shokineto.
Chocolate. That's like cake.
I don't, is that, is that what it sounds like? I said, so it sounds like a cake.
Chocolatto. I don't know, where is it? I don't know.
Uh, uh, that one there.
Aż.
How does that? How do you Huknęło.
Huknęło. Huknęło.
How does that? That doesn't sound like that should be with a W, not a C H. To um, Tuwem na Trebieno Rzekna Zatrez ah, that's a mouthful. Zatrezniekia Koz Kozio Boturwiani Skratowie Miwo Bulo. No, that's not Bulo. <laughs> Because th th that's not an O, is it? There's an O with a thing at the top.
Yeah. U.
O.
U. Bulu.
Bulu. Bulu. Um, <laughs> Atoz, Atoznowie, Pipka. Uh, no, that's not Pipke. No, P K. Go, go, <laughs> go to uh, Natychmiast, miast, miasta?
K.
No. Musta?
Natychmiast.
Mustafa.
Mustafa. Mustafa.
Um, Rosownie, Dulek, Tasnik, Min, Mitnia, Mi, Mi, Mitnia, Where?
Ły, ły.
Oh, it's a where?
Młyna.
Buena, buena.
Młynarz.
Rugbiostro. No, that's not Rugbiostro. Busto, Bustro. Uh, Podniosło. Ah, this is actually, I thought, no wonder you boys think Scottish is bad. This is way bloody worse. Um, so, uh, <laughs> is that how you pronounce it, Sue?
Psu.
S U E?
Się.
Huh?
Podniósł się.
Shower.
Się.
Show.
Się.
Shown.
Się.
<laughs> Shauna.
Szałna.
Um, Marziet o Pez. See, how do you pronounce the Z? So, like, see, obviously,
Ż.
Przyłożeniu.
Przełożeno. A zamiast tego. See, I can say tego.
Tego.
Ah, that's easy.
Brawo.
That's good for me. Um, Muzuła grad zje pontogowami Zebrami?
Żebrami.
Żebrami, o.
Zebrami. See, I, I got a couple right.
Yeah, ale...
I got a couple right.
Oh, you got two words right. Two words. Żebrami and tego.
Zebrami. Tego.
That's it.
I'll take that. The two right.
<laughs> Oh, Dan, can you read your own
I'll take that.
No i dobra.
for us?
Czas na ocenkę.
Can I read? Do you want me to read that one?
Niech przeczyta.
O yeah.
I'll read that one. This is going to be horrendous. Um, Podza Jacni Młynarz, Wernego, um, Ved, <laughs> Wedwognie, uh, I can't even read my own writing. <laughs> Truzetnie, Szebźnie, Szepźnie, um, Obosieznie. I've, I think I've put, put the two words that saying similar. Umorawie, Asie. Oh, is that it? This is really, I can't even read my own writing. This is really bad. Um, Hugnios, uh, Kropka, Tru, Natrabiunie, Jebnio, Kropa, Żabsie, Szułykosie, Kropki, Bortrowani. I'm so sorry, Kuba.
<laughs> It's okay,
It's such an insult. Skupnie. Um,
I couldn't read anything.
<laughs> Even when it comes to me being an idiot trying to write in Polish. Mimo bolo, obswienie, putko, Kotrowa, na tygnazie, Szudzie, dale, Wianwik, Mowona. Is that an R? Did I put an R? Yeah, I did put an R there. Um, R, is that a K? R, Rukenia, Podznarwisi, Chuo, Mashiwo o Szerzone, Szerzone, as Miajaz, Tego. I think that's, I'm pretty proud of that, getting Tego right. Um, Mojho, Gradzie, Ze Boto, Ziemi, Zebrawie.
Dobra, ocenimy.
So there's a clear winner here, to be honest, isn't there?
Dan. Mało błędów, wszystko czytelne, oczywiście piątka. Proszę bardzo. <laughs> Kuba. Trzy plus.
Co?
Dobra.
Dobrze, to ty teraz mi to napisz po angielsku.
Jesteśmy w Polsce.
Can I see it? Can I see it for a minute? Can I just
Nie, nie, jeszcze teraz mały, mały challenge ode mnie.
Oh, I told, oh, I told him to translate to English.
translate to English? Oh, yes.
Oh, not today.
Oh, come on.
<laughs> Kuba pierwszy. Powiedz, stół z, po, z powyłamywanymi nogami.
Stół z powyłamanymi nogami.
Powyłamywanymi nogami.
You speak Polish. How are you struggling with that?
Powyłamywanymi. It's hard. It's like it's like one of those uh, tongue twister riddles.
Right, say it again.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Sto. Spowa.
Stół bez nóg. <laughs>
Powyłamanymi.
Sto. Powie.
Nie, nie.
Powyłamywanymi
Powiwani
nogami.
Nogami.
Dobrze.
No to jeszcze jedno możemy spróbować. Szedł Sasza suchą szosą, suszył sobie spodnie.
Szedł Sasza suchą soszą, soszą,
Sasza suchą szosą, szosą, suszył sobie spodnie.
suszył sobie spodnie.
No, Dan.
Szedł.
Repeat.
Sza, sza, sza.
Repeat.
Sza, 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 sza.
Szedł Sasza suchą szosą, suszył sobie spodnie.
Sadushu Sasha. Social Honsum. Social Hapsiapsios.
No i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy na kolejny.
Dziękujemy.
I tried.
Masakra. Jaką piątkę dostał? Za co?
What, what did he give me a three?
Three plus.
<laughs> He gave me a five.